Zapraszam moich miłych gości na wernisaż Janiny Mandrysz. Będzie mi miło, proszę, oglądajcie sobie.
Kiedyś ciotka... Kiedyś będą o tobie mówić za 100 lat.
No, wy na pewno. Liczę na to.
O ja cię.
Dlatego zaprosiłam najpierw rodzinę, żebyście mnie zachowali w pamięci.
Ale to jest zaskoczenie.
Ale super.
I możecie sobie...
Ale ja nie mogę.
Powiem wam, Maciu, to jest rodzinny wernisaż.
Super.
Rodzinny wernisaż, żeby rodzina wiedziała, że była w rodzinie taka cioteczka, Janeczka, która bardzo kocha malować.
Nie widziałam tych obrazów. Nie. Nie, bo ona tak rysuje i wiesz. Ja cię.
Bardzo. No i wypijmy za to.
Ja bym chciała ten w testamencie.
A tu na tym to
Marysiu, słyszysz?
ściągnięte jest ze Francji.
Proszę Słyszę, słyszę, kochanie.
Dziękujemy.
Mów dalej, mów dalej.
Teraz toast.
To jest piękne, Staszek, mi się
Teraz toast.
Bo ja zauważyłem, że to ze Francji jest ściągnięte, bardzo ładne.
Dziewczyny, toast. Stasiu, to jest wszystko lekcja odrobiona impresjonistów.
Pięknie.
Ja, to są te platany.
To są wszystko pejzaże impresjonistów, w których jestem zakochana. I właśnie
Normalnie, to jest talent, super dziewczyna, naprawdę.
podoba mi się eksperymentować właśnie w temperze, akrylu, w olejnych farbach.
To mi się Boże, a mi się te kwiatki podobają.
No to jest
Odważyłam się na konia. Tak, ciężka materia, ale jeden koń namalowany, ten obraz przez 3 godziny. A na przykład inne obrazy, takie to mogę malować 3 miesiące i jeszcze nie wyjdzie. Nie wyjdzie mi, bo to jest wina, wiesz, jak przyjdzie, to albo maluję jednym tchem, albo w ogóle i
Kurde, ty masz talent pieronowy.
rozdaję obrazy, bo jakbym miała te obrazy przy sobie,
Pieronowy, choby mistrz, choby malarstwo Durera, nie?
no to jest, widzisz to, wiesz?
Jo,
Nie, to jest
Tak, to jest
No. To jest była
To jest jej mąż.
No patrzcie.
To jest Prowansja, to Prowansja, to Prowansja.
A to już jest ślubne zdjęcie Justyny i ślubne zdjęcie Sebastiana.
To nie,
A to są już trzecie pokolenie. A to my jesteśmy.
nie.
A my jesteśmy. Ja, Janka i...
Ale w ogóle to regularne system.
A to jest moja Agatka.
Pokażcie mi to teraz tutaj.
Agatę znam.
Rodzinne.
Korzenie. Tu my są, a tu jest twoja babka, twoja mama,
Magda tu jest, nie? No.
Korzenie.
ciotka Krysia, moja mama, tata i Lenia.
A ja tu jest wujek.
To jest mąż ciotki Edek, wujek Edek, tak.
Tu leci przeciąg, wiesz?
A ja tu jest, o.
Tu jest nasz tata.
Ja tu jestem, proszę bardzo. To jest ją.
Też jest Marysia.
Uwielbiam taki
Tu żeś też i tu jesteś.
Tu jest ją. Tu też jestem ją.
To ty co? Co?
Tata i Masia, tu też jesteś.
Ja to czuję.
Tu jest Janek, Danka.
Widzę, widzę, właśnie godum.
To są moje trojaczki nasze.
Portrety to znowu A tu jest, przepraszam,
Tego pana nie znam, ale Magdę znam.
A to jest ten żabojad pieprzony.
dziewczyny, posuńcie się troszeczkę.
No.
Dziadek z babcią.
Się domyślam, bo trojaczki, nie?
To jest moje drzewo korzenne,
Odsuńcie się.
Co to jest ten Szymon? To jest...
rodzinne.
To jest moja
I jeszcze muszę dorobić tam małe, bo to muszę poszerzyć, bo teraz mi się...
Bo...
Poszerzyła rodzina.
Wnuczki mi się urodziły i tam dałam tylko takie zdjęcie, bo tam w wojsku był Sebastian, zakryłam go.
Ty masz fajne zdjęcia tutaj stare.
I po prostu stare to są moje perełki.
Super, nie?
No i chciałam po prostu to na dyskietce dać.
Zbierali my je, Marysiu. A patrz, jakie to zdjęcie, widziałaś?
Ja go chyba też kiedyś miała, ale nie wiem, czy to jest to samo.
Każda rodzina będzie miała No, fajne.
Ja te dam chyba, to. A tu są my, zobacz, Marysia.
To też mam.
Dorka!
Kiedy się urodzili, bo nie wiedzą, bo nie
Ja ty
Kule!
wiedzą.
A to pamiętam.
kiedyś byliśmy piękne, ty jesteś nadal taka niezmieniona, ale ja też byłam
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ja była tu poza mną.
piękna kiedyś.
<laughs> Każdy ma swoją baterię.
No, to jest to.
Przepięknie. Trzeba to inaczej, bo to jest tylko że tak, widzisz?
Zasiu! Zasiu, a to jest Janka odbita w lustrze, malowałaś jak była w lustrze.
Madziu, zobacz.
Ja?
Tak.
To jest taki pokój Zuzi, mojej wnuczki.
Normalnie w lustrze tylko zaglądała i...
To musiałam zakryć, widzisz? I musiałam zakryć, no i to.
No.
Poznaję po tym pośladku.
A ty poznajesz.
A tu kwiatki też były, no musiałam to zakryć. Dla potrzeby tego pokoju, wiesz, zakamuflować.
Ty te kasztany, skąd to masz te Boże, jaka ta murzynka jest fajna.
A mi się to tak nie podobało, to
A jeszcze
To
jedyna praca.
wazon.
daj mi ją.
A gdzie jest ten wazon, Lenka?
Trzymu.
Piękno jest.
Słyszysz? Daj mi ją, czyje to jest?
Ej, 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 spokojnie, Chytrusie.
Ani jednego mi nie podarowałaś. Cicho, to jest wernisaż. Na wernisażu się nie mówi.
Nie, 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 nie.
Daj mi.
Bardzo fajne to.
Tylko się podziwia.
Mówi się o obrazach, jak nie byłaś kiedyś na wernisażu.
Ciotka, ja bym kupił.
To jest wystawa.
O, tak się mówi, nie?
Ja, wszystko, wszystko. To są marony, to są Co to jest u góry?
Ja jacy artyści, nie?
Co to jest? Marony, to jest taki A to wszystko ona.
Jakby No, jest Nie ma się co
No, no, no.
Jeszcze dziewczyny zrobiłam taką kolekcję, ale tam w prywatnym domu.
A te muszelki też mam na dole te stokrotki.
Masz Ale to jest...
Normalnie to masz coś wspaniałego.
No widzicie dziewczyny?
Ciotka, ciotka, zrobimy wernisaż u mnie, u nas.
Jestem...
Ja rozbiorę tę boazerię i ja na tym stawię.
Ale...
Na tle łąki.
Śmiejesz się. Śmiejesz się.
No bo...
Ale naprawdę przepiękne.
No przecież ja malowałaś mnie, nie? Nie pamiętasz?
To jest dla...
A to ja tylko boazerię, kącik boazeria i już jest.
To jest fresk, kryty fresk dla potomnych.
No.
Boże, piękne.
Malowałam jeszcze taką jedną, taką złotą kolekcję, tak to nazwałam, w prywatnym domu.
To są Szymony. Sporenki Maria Szymon. Dziadki od twojej
Też tam jest kilka prac, 12 prac.
A to jest cała rodzina Szymonów.
Wszystko, wszystko.
Syno.
Ja ich pamiętam dobrze.
12 takich prac i też takie w stylu kwiaty,
No.
Ja ci załatwię
markolatura.
Szymon, ale to znaczy się od strony
wernisaż, chcesz?
Ale myślę, gdzie chcesz?
mamy. Tak, nie od Kamzli.
W naszym Domu Kultury w Orzeszu.
Ale nie ma sprawy.
No.
Czy wybierzesz te, które chcesz?
Wszystkie.
Wszystkie piękne.
Nie, Mari, wszystkie nie, bo to jest wystawić to, wiesz, to jest ciężko.
Wszystkie, wszystkie. Potem u boku Andersa.
Bo to tak technicznie, bo trzeba, wiesz, łańcuszki, te jest?
Tam jest wszystko, ja.
Ale nie, Mari, to wybierzemy tylko takie najlepsze prace z moich nie?
O tu takie zdjęcie, ja to jestem ja. To jest Lenia. Ale ja też mam takie zdjęcie Marysia, Marysia,
Które czuję, że są wiesz, które
takie stare,
To jest świeża, taka wiesz, szybka, bo Basia mówi, goń z pracami, goń, a ja tak, z miotełką, a polny chwila do sztalugi.
Nie? Nie. Ale...
Ja mówię, coś muszę świeżego namalować.
To była ta siostra tej od mamy Marysi.
Nie, to są nieskończone, widzisz, bo ja są nieskończone prace. To są wcześniejsze moje pastele, to są jeszcze stare rzeczy.
Anka.
Cyklameny.
I wszystkie są fajne i to się nadaje właśnie.
Uwielbiam cyklameny. Ale masę strasznie było takich obrazów, co jeszcze ich tu nie ma, wiesz co, rozdane są, no.
Od tego Janka ojciec. A to jego żona.
Aha.
I nie proszę, bo wiesz, nie miałabym tego gdzie dać.
A jest tutaj od mojej teściowej mama?
Chciałabym mieć dwa jeszcze pokoje, wiesz.
Kasia mi teraz mojej teściowej.
Ale to takie, wiesz, ja mówię o poważnych obrazach rodzina.
To jest zdjęcie.
Takich, wiesz, poważnych rzeczach, to...
Moja Ninia kochana jest na wernisażu, tak?
Ale jak chcą, to proszę bardzo, nie?
A ja nie ma.
Trzyma mocno ręka Tu nie ma tego zdjęcia.
Ile masz? Ile?
Mamy w kronice. Janka ma jeszcze kronikę.
O,
To jest jeszcze nasza żyjąca ciotka, jedyna siostra od
Bo wiesz co? Afisz, reklama, uwielbiam.
mamy. To jest moja mama i mój tata.
Marii, podoba się? Dla was.
Super, kochanie, super, super.
Wszystko dla was, wszystko dla was.
Ej, ale kurde, super, no.
A tu my jesteśmy, cała trójca.
A tu rodzinka, tak?
Jak byłyśmy młode i piękne.
Dalej jesteśmy piękne i młode.
Dokładnie, tylko w odwrotnej kolejności.
Młode, młode duchem powiedziałam.
No, Janka się nie zmieniła, nie? Janka się nie zmieniła nic kompletnie.
A Janka się tam.
Ona się nigdy nie zmieni.
Przestańcie, dziewczyny, no.
Ja nie wiem. My trochę tak, ja to się zmieniłam.
No to podziękujcie i za ładny, piękny wernisaż i koniec imprezy tutaj.
Mamo. Chodźcie razem, chodźcie. Nie, ja nie, bo ja jestem.
No.
Razem wszystkie dziewczyny, chodźcie tu.
Dziękujemy, jest naprawdę przepiękny. Przepiękny.
No tu
Jestem pod wrażeniem. Ja też.
No, mówcie.
Ja też jestem. Ja jestem pod wrażeniem.
Ja jestem pod wrażeniem.
Naprawdę taki talent.
Czyli widzisz, Marysiu, wrażenie mają.
Trzeba go... Ale trzeba go gdzieś...
Bo to by się spodziewał. Ja też mam wrażenie.
Jest nawet, że łezka się zakręciła mi w oczach, jak takie piękne, bo ja tych obrazów nie widziałam.
To by się spodziewał, no.
Jeszcze marzy mi się cykl z dzieciństwa właśnie, chcę im namalować jakby malutkie, takie portrety, wiesz, takie różne scenki, ale to im niespodziankę zrobię dopiero jak dożyję.
Większości z nich nie widziałam. Przepiękne.
Żeby coś miały od siebie.
Zdjęcia przepiękne, naprawdę.
Miło mi.
No, pobejrzyj se teraz tutaj ładnie, na mnie popatrz jeszcze.
Ale zobacz, kiedyś to rysowała?
Kochana, ja ci też dziękuję za ten wernisaż.
Ej, kiedyś rysowała Janka.
Zdrówko.
Miło mi, dziewczyny.
Super, super wernisaż.
Ten cykl tych kwiatów, kiedy?
Super.
To są, ten to pamiętam, te motyle.
To są historie takie, wiesz, pozbierane.
Ja cię kręcę. I gdzie ty to masz te obrazki?
A tu pani to jest dyrektor wernisażu.
Widzisz? Widzisz? Nic nie było. Nagle jest. Nic.